Witajcie moi drodzy w kolejnym to już typowaniu weekendowym. Dla przypomnienia powiem tylko, że tydzień temu trafiliśmy trzy na trzy, dwa tygodnie temu dwa na trzy, więc naprawdę całkiem fajnie to ostatnio wygląda. Dla tych, którzy są tutaj nowi i od niedawna obserwują mój kanał, powiem tylko, że w tej serii chodzi o to, że wybieram sobie trzy mecze na weekend i strzelam takie propozycje, którym moim zdaniem warto się przyjrzeć. No i ostatnio, jak sami słyszycie i możecie obejrzeć na poprzednich typowaniach weekendowych, wychodzi to całkiem dobrze. Serdecznie od razu zapraszam wszystkich do mojej grupy dyskusyjnej na Facebooku. Tam już naprawdę malutko osób brakuje, żebyśmy wystartowali z darmową oczywiście ligą typera. Darmową mówię dlatego, bo naprawdę sporo osób o to pyta. Każdy będzie mógł się sprawdzić w roli typera, podawać swoje typy. No ale jeżeli chodzi o to, to szczegóły podam, jak będzie naprawdę bliziutko do tysiąca dwustu osób na grupie. Link do grupy macie w opisie na dole. Tymczasem startujemy z propozycjami na weekend. Jako że mamy weekend szlagierów, to i ja zacznę od szlagieru. Real Madryt w sobotę o godzinie szesnastej piętnaście podejmuje Atletico Madryt na własnym boisku. Wielu ludzi powie, że nie rusza tego meczu, bo, bo Real ma zaraz ciężki mecz w Lidze Mistrzów, tak samo jak Atletico, bo to jest taki mecz, którego się po prostu nie rusza, że to jest mecz do oglądania, a ja właśnie go ruszę. Real Madryt walczy o mistrza, wiadomo, z Barceloną, no i mają aktualnie dwa punkty przewagi, ale mają do tego mecz zaległy. Mają mecz mniej rozegrany od Barcelony, od Atletico, od Sewilli, od Villarrealu. Mają mecz zaległy, no i mają te dwa punkty przewagi. W środę Real gra na wyjeździe z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów, natomiast Atletico w środę gra w Lidze Mistrzów u siebie z Leicester, czyli teoretycznie Atletico ma ciut lepszy terminarz. No i biorąc pod uwagę ostatni mecz Realu z Leganes wygranym cztery do dwóch, tam skład Realu był nieco zmieniony, główni, główni zawodnicy dostali sobie odpoczynek, no i moim zdaniem Real u siebie jest na tyle silny i na tyle zmotywowany, żeby walczyć o to mistrzostwo. Zresztą drużyna na takim poziomie musi, musi mieć skład, żeby walczyć na kilku frontach jednocześnie, także jeden osiemdziesiąt aktualnie kurs na Real na własnym boisko, na boisku, przepraszam, mimo że jest to Atletico Madryt, moim zdaniem jak najbardziej do wzięcia i to jest moja pierwsza propozycja, zwycięstwo Realu Madryt jeden osiemdziesiąt. Drugie spotkanie, któremu będziemy się przyglądać, jest nieco podobne do spotkania Realu z Atletico, bo zaproponuję wam Monaco. Monaco, które we wtorek gra na wyjeździe z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów, więc mają jeszcze mniej czasu na regenerację, ale Monaco, które stoi przed ogromną szansą, żeby zdobyć Mistrzostwo Francji, mają aktualnie trzy punkty przewagi nad P S G po trzydziestu kolejkach. No i żeby zdobyć mistrzostwo, mecz z takim Angers, które plasuje się na dwunastej pozycji, raczej bezpiecznej, z dorobkiem trzydziestu dziewięciu punktów, trzeba wygrać. Wiadomo, Liga Mistrzów za kilka dni. Myślę jednak, że Monaco jest aktualnie na takim poziomie, że jest w stanie grać na dwóch, dwóch frontach jednocześnie na naprawdę wysokim poziomie. Siłę ofensywną mają niesamowitą i moim zdaniem zwycięstwo sobotnie w meczu o siedemnastej właśnie z Angers na wyjeździe zbliży ich do mistrzostwa, no bo no, mówię, takie mecze trzeba wygrywać, jeżeli ktoś myśli o mistrzostwie kraju. Także zobaczymy. Moim zdaniem zwycięstwo Monaco po kursie jeden siedemdziesiąt i to jest druga propozycja w typowaniu weekendowym. No i ostatnie spotkanie, któremu będziemy się przyglądać, to również szlagier, bo o osiemnastej trzydzieści w sobotę Bayern podejmuje Borussię Dortmund. Nie jest to może mecz o mistrzostwo kraju, ale na pewno będzie moim zdaniem mecz szybki, otwarty, wyrównany i liczę tutaj na to, że obie drużyny strzelą bramkę. Wydaje mi się, że mimo meczów Ligi Mistrzów, które są przed tymi zespołami, to nie będzie tutaj jakiegoś tam murowania się, będzie gra ofensywna, nie będzie też oszczędzania się i both team score po kursie jeden siedemdziesiąt jeden wydaje mi się bardzo sympatyczny. Siły ofensywne obu zespołów są niesamowite, nie wiadomo jeszcze, czy Robert Lewandowski zagra w Bayernie, ale mimo tego Bayern i Dortmund naprawdę dysponują ludźmi do strzelania bramek. Both team score w meczu Bayern Monachium Borussia Dortmund jeden siedemdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o moje propozycje na ten weekend, to by było na tyle. Zapraszam oczywiście standardowo do pisania w komentarzu waszych propozycji. Jeszcze raz zapraszam do grupy. Zabawimy się w tą ligę typera, naprawdę myślę będzie fajna zabawa. Oczywiście zapraszam też do subskrypcji kanału i pozostawienia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Zbijam wam ogromną pionę, ziomeczki. Życzę wysokich weekendowych wygranych. Trzymajcie się, na razie.